Przetrwać apokalipsę. Wyobraźcie sobie, że jutro ma nastąpić koniec świata. W ziemię uderzy asteroida. Lub też wybuchnie wojna atomowa. Co wtedy zrobicie? Będziecie biernie czekać, aż fala uderzeniowa zmiecie was z powierzchni ziemi? Czy jednak poszukacie schronienia w jednym z tysięcy bunkrów, tuneli czy też schronów znajdujących się pod ziemią lub też wewnątrz skał? Zapraszam was do oglądania serii filmów, w których zaprezentuję wam miejsca na Ziemi, w których będzie można przeżyć globalny kataklizm. Bunkier w Atchison. Atchison Storage Facility, znany też jako Atchison Caves, jest to podziemny magazyn o powierzchni ponad 250 tysięcy metrów kwadratowych, znajdujący się na terenie dawnej kopalni wapienia, na terenie miasta Atchison w stanie Kansas. Od wybuchu II wojny światowej do roku 2013 bunkier ten był w posiadaniu rządu Stanów Zjednoczonych. W kwietniu roku 2013 obiekt został sprywatyzowany i sprzedany prywatnemu inwestorowi z miasta Springfield, w stanie Missouri. Obiekt ten jest nazywany największą na świecie jednopoziomową przechowywalnią, World's Largest One Level Storage Facility. W roku 1886 na terenie tego obiektu otwarto kamieniołomy wapienia. W czasie trwania II wojny światowej wojenna administracja żywności Stanów Zjednoczonych przechowywała na terenie obiektu żywność przeznaczoną dla żołnierzy. Ze względu na stałą temperaturę oraz wilgotność, obiekt ten idealnie nadawał się na przechowywanie szybko psujących się produktów. Z tego powodu rząd Stanów Zjednoczonych wydał 2 miliony dolarów na stworzenie w obiekcie magazynu chłodniczego. Według raportów z roku 1949 na terenie obiektu przechowywano 9000 ton jaj, 20 tysięcy ton śliwek, 1000 ton rodzynek oraz 50 ton mleka. Po II wojnie światowej obiekt służył jako magazyn elementów wykorzystywanych w przemyśle zbrojeniowym. W roku 1977 został on przeniesiony do Agencji Obrony Logistycznej. Służył on jako przechowywalnia spadochronów oraz dokumentów Departamentu Obrony. W kwietniu roku 2013 został on sprzedany za nieco ponad $500 000 i jest przekształcany w centrum biznesowe.
Kilka miesięcy później kalifornijska firma Vivos kupiła część przestrzeni w obiekcie i zamierza przekształcić ją w największy na świecie schron w razie zagłady. Pomieścić ma on 5000 ludzi mieszkających w przyczepach kempingowych, których obiekt pomieści nawet 1500. Jedno miejsce dla kampera będzie kosztować 25 tysięcy dolarów rocznie plus 1500 dolarów za każdą osobę. Obiekt będzie posiadał pancerne drzwi odporne na atak nuklearny oraz system wentylacji i filtracji powietrza. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii Przetrwać apokalipsę.